Witam, ja jestem Szymon, a to jest... A to jest Zoo Tycoon dwa. Dzisiaj... Yy, dzisiaj zagramy sobie w to. Zagramy w grę dowolną, żeby nie było. Yy, weźmiemy sobie step. Miejskie duże. Żeby już nie, za dużo nie mówić, nieograniczoną gotówkę. No to zaczynamy. Gra już się nam ładuje. Zbudujemy zoo. Takie będzie dobre. Wstęp będzie za darmo, bo to jest gra nieograniczona. Zrobię, zrobię także inne serie, więc z tej gry. Więc to nie będzie żaden kłopot. Więc zaczniemy, myślę, od bobra, chociaż nie wiem, bóbr. Możemy, zaczniemy od słonia. O, mam pomysł. Zrobimy takie takie wielkie jakby takie wielkie taki wielki wybieg dla zwierząt z całej sawanny. Ich jest bardzo dużo, no, oprócz drapieżników. To będzie naprawdę wielkie. Będzie trzeba dużo zrobić. Trzeba będzie dać siano, pełno, pełno wody. Zabawki różnego rodzaju. I pełno domów. Co najmniej trzy będą potrzebne. Trzy. No, trzy. Tutaj jakieś tam drzewa postawimy. Yy, zrobimy odpowiedni biom. Zaraz usuniemy tamte drzewa. Będziemy musieli, musimy naprawić płot, bo gdy usuwałem drzewa, również płot się zepsuł. Niestety. Myślę, że taki wybieg będzie odpowiedni dla wszystkich zwierząt z sawanny. Ta piłka się przesuwa, jak ja najeżdżałem na to. Śmieszne. Dobra. Mm, teraz tutaj mamy ok. A, i jeszcze tutaj zrobimy takie, taką sadzawkę.
Myślę, że na razie będzie nam ich potrzebnych tylu. Sprzątaczy też dużo. I dużo przewodników. Zrobimy jeszcze ogrodzenie wokół, wokół tej klatki, żeby ludzie mieli dostęp do wielu części tego, do wielu części tego wybiegu wielkiego, wielgasnego. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Już miałem w planach dawno tą serię, ale myślę, że będzie dobra jak na ten fery, feriowy czas dla mnie. To słonie już mamy. Mm. Żyrafy. Żyrafy muszę mieć ten domek, więc tu go postawimy i też żyrafy. Sprawdzimy, czy jedzenie jest odpowiednie. Jedzenie odpowiednie. O nie, banany trzeba kupić. No. Wydaje mi się, a gazele? Siano. Siano jest. To tutaj, tutaj. Żyrafy. Tutaj. I tutaj. Lwów nie będę kupował raczej. I zeb zebry. Tutaj. Tutaj. I nosorożce też mają sawanę też. Może nosorożce. Jest odpowiednie jedzenie dla nosorożców. Tak. Tutaj i tutaj. No więc mamy już jedno wielkie, wielkie, wielki wybieg. Teraz myślę, zajmiemy się budowaniem tutaj dla tych, dla gości. Zbudujemy trzy takie wielkie toalety. Idź już, idź, idź, no. Zbudujemy również... Hmm. Zbudujemy również restaurację, w której będą niskie ceny. I myślę jeszcze, co jeszcze jest potrzebne. Tutaj jedzenie jest. To, to zaraz. Jakieś takie większe. Też się przydadzą. To też się przyda. Eee, a, i pojemniki na datki. Ich tak rozproszymy tutaj na razie, bo mamy mało. Śmietniczki. Kosz na śmieci w stylu tropikalnym. Odblokowałem go w takiej swojej zapisanej grze. Myślę, że jest przydatny.
I takie ławeczki tutaj. Tutaj. By chciał gdzieś sobie jakiś gość usiąść. Teraz zbudujemy taki tutaj, na tej górce, która tu jest zawsze. Akurat. Yy, myślę, że ją odpowiednio dostosujemy. Tutaj odpowiednio wygładzę, żeby tak za brzydko nie wyglądała. Dla... Tu będzie teren dla... Tu jest ta wieża. Kompresor. T. No i to wszystko to dla nich. I tutaj będzie taki, takie centrum zrobimy. Później jeszcze to ładniej zrobię. Takie centrum dla y, tych pracowników naszego zoo. Zbudujemy może teraz wybieg dla okapi. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Yy, jest taki, nie ma takiego. Dobra. Taki. Tutaj. Tutaj dla okapi też musi być trochę miejsca. Denerwuje mnie to. No, w sumie nie mają tutaj wstępu. Tutaj posprzątałem w także. O, słoń. Banany dla okapi kupimy. Kupimy, myślę, banany w locie. Tutaj nie musimy nic kupować. I kupimy bananowca. Dużo bananów musi być. Lubię banany. I trawę. Piękna trawa taka. Zielonkawa. Jakąś tak tutaj. Takie coś zbudujemy. I samo okapi kupimy. No. Piękne zwierzątka. Dobra grafika jak na dwa tysiące czwarty rok. Tego tutaj przeniesiemy. Tutaj. Sprawdzę tylko, jak tutaj jest z tymi zwierzętami. Okej, jest. Um, Teraz musimy tutaj. Zbudujemy taką drogę.
Kurczę, daleko ten rósł. I jeszcze tutaj musimy zbudować, aby ci nasi mogli tutaj sobie chodzić. To są wolne stoliczki, to może tutaj takie postawię. Jak to nie ma dostępu do siana? W sumie trochę źle poukładałem te miseczki. W taki mój dawny sposób je poukładam w takim razie. Przydatny, bo zawsze opiekun ma do nich dojście. No nie, tutaj. Ale chyba to nie pykło tak, jak miało pyknąć. Deskę jeszcze proszę. I tutaj. Teraz będą mieli do tego dostęp. I tą miskę z wodą sprzedamy. No, myślę, że tutaj wszystko zadowolone zwierzęta są. Czy jest jakieś zwierzę niezadowolone, sprawdzimy. Chore, wszystko zdrowe. Okapi coś, no okapi to jest przynajmniej dopiero rzecz. Yy, no i tu tutaj pięknie wszystko super. Zbudujemy. Posprzedaję tutaj tylko to. Mm, tutaj posprzedam to, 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 to. Posprzedawać trzeba. I zbudujemy teraz dla woła piżmowego jakieś ogrodzenie, przez które ludzie będą mogli patrzeć na niego. Kraty. To zrób. Słuchaj, nie wiem, tutaj takie damy. Drzew nie potrzebujemy, już na tundrze. Tu kamyka takiego damy. O i ten piękny, biały śnieżek. Trochę nawet razi mnie w oczy tutaj, bo on jasno mi wysoko ustawiony. I zrobimy woły piżmowe. O, piękne są. Aż się wzruszyłem. Dobra. Ech, pamiętam, jak grałem, jak byłem jeszcze mniejszy niż teraz jestem. To były dobre czasy. Tutaj tak zrobimy. To nie będą jakby bardzo długie odcinki. Wiem, że niektórzy nie lubią takich długich odcinków oglądać.
Tutaj zrobimy takie większe przejście. Sprawdźmy mapkę. Myślę, że jest na razie dobrze, bardzo dobrze, tylko tutaj jeszcze coś. O, tutaj. Idealnie. Myślę, że tym akcentem budowania drogi skończymy dzisiejszy odcinek. Następny odcinek pojawi się na pewno szybko, bo, bo, bo lubię tę bardzo grę. Więc na razie kończę. Ja byłem, ja jestem Szymon i to jest odcinek Zoomanii, tak to nazwałem. Yy, I no to cześć.